Cześć, jesteśmy pracownikami Polskich Sieci Elektroenergetycznych. Znajdujemy się w punkcie dyspozytorskim Obszarowej Dyspozycji Mocy w Bydgoszczy. Dziś pełnimy dyżur w składzie.
Omar, główny dyspozytor systemu.
Piotr, dyspozytor systemu.
Maciej, dyspozytor systemu. Chcielibyśmy opowiedzieć Wam o pracy dyspozytora w czasie pandemii.
Obszarowa Dyspozycja Mocy w Bydgoszczy jest jedną z takich pięciu dyspozycji w kraju. Występuje jeszcze Obszarowa Dyspozycja Mocy w Katowicach, w Poznaniu, w Radomiu i w Warszawie. Wszystkie one wspomagają pracę Krajowej Dyspozycji Mocy, wykonują jej polecenia dotyczące pracy Krajowego Systemu Elektroenergetycznego i jego konfiguracji.
Od początku marca w związku z epidemią podzielono nas na dwa zespoły pracujące w oddzielnych lokalizacjach. Natomiast od początku kwietnia pracujemy w 8 stałych zespołach, nie mających ze sobą kontaktu fizycznego. Dyżury przekazujemy telefonicznie. Kontakty z pracownikami innych wydziałów odbywają się w formie telekonferencji. Przed wejściem do punktu dyspozytorskiego obowiązkowy jest pomiar temperatury. Miejsca pracy są wyposażone w środki do odkażania dłoni oraz środki ochrony indywidualnej. W przypadku stwierdzenia zdarzenia związanego z zachorowaniem na COVID-19 jesteśmy gotowi na wprowadzenie odpowiednich scenariuszy w celu zapewnienia ciągłości działania punktu dyspozytorskiego. Niezależnie od występującej pandemii jesteśmy i pracujemy 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Dbamy o pewność zasilania północnej części Polski, aby sieć elektroenergetyczna działała stabilnie i bez zakłóceń. Pamiętajcie, hashtag ENERGIAwDobrychRekach, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Pozdrawiam.